Siemanko, ja jestem SIFR i witam was na moim serwerze Minecraft. Yy, Na moim prywatnym serwerze gramy sobie tutaj z moimi przyjaciółmi, yy, dwoma kolegami w sumie i moją dziewczyną. I na razie jest nas tylko czterech, może kiedyś się pojawi jakaś piąta osoba, wtedy wam dam znać, na pewno ją poznacie. Yy, Dzisiaj jestem sam, yy, bo to będzie szybkie oprowadzenie po serwerze, powiedzenie, co tu robimy, jakie mamy plany. I potem będziemy już grać razem. Tutaj mamy ładny mój domek, bardzo malutki. W środku mamy, jak widać, niewiele. Chodzimy na dół. Yy, tutaj mamy ładne skrzynki, w których mamy różne itemy. Tutaj mamy piecyki. Tutaj mamy stół do enchantingu. Tutaj mamy kowadło i takie coś, co nie wiem, co to robi. Możecie napisać w komentarzu, co to robi. Tutaj mamy stojak na zbroję i taki kominek, takie przytulne miejsce. Tu mamy zejście do kopalni. Jedziemy na dół do kopalni. No i tutaj mamy kopalnię. Jak widzimy, wózki wszędzie, można dojechać. Jak dalej... O! Dobra, który spadł. Nieważne. Yy, daleko tymi wózkami nie pojedziemy, bo nie są w ogóle dokończone te tory. Yy, prócz tego jednego, tym jednym wózkiem dojedziemy do generatora slime'ów. Znaczy, zapowiedziałem, to nie jest generator slime'ów, tylko taka komnata, w której powinny się respić slimy. To jest odpowiedni chunk na to, yy, powinny się tutaj respić. Na razie zrespił się tu zombie. Yy, ale one się tu respią, bo tu jest chunk, co prawda nie dosyć często, a podpalił mnie, super. Dobra. One się tutaj respią, bo parę razy je tu już wziąłem, więc działają, mam slimy, więc yy, działa. A, super. Na dół. Yy, tutaj mamy wejście na ogromnego cave'a, naprawdę on jest bardzo, bardzo duży. Yy, co ciekawego jest w tym cave'ie? Nic, oprócz yy, tego złota i żelaza. No, tutaj mamy spawner, spawner szkieletów. Dobra, wychodzimy stąd.
Hello, it's me.
Ale się kurwa obsrałem. Dawaj, gdzie jesteś? Chodź tu. Chodź tu, nie będziesz mnie straszył. Tam jest, dobra. Idziemy. Paweł. Chodź tu.
Wózek se pojedzie na górę, a my wchodzimy do netheru. Tutaj mamy ładny nether. Tu symulację jakby tego netheru. Wchodzimy, żeby to ładnie wyglądało, wszystko dla estetyki. Netherze, netherze, nether jest, tu portal jest obudowany, drzwi, żeby pigmeny nie wchodziły nam do domu. To tak. Okej, nie klofa przy sobie, dobra, nieważne. E, tutaj sobie ładnie chodzą pigmeny, chcą wejść na siłę nam do domu. E, oła, dobra, idziemy. Coś nie. E, dobra, idziemy. A, i pewnie się zapytacie, czemu nie mam skina. SIFR, czemu ty nie masz skina? Ty oszuście, grasz na pirackiej wersji Minecraft. E, otóż nie, e, ja mam kupioną wersję Minecrafta, którą kupiłem już w wersji jeden beta jeden siedem trzy. E, możecie sobie wpisać ten nick. Też on premium, to powinniście jego skina. E, mam, mam skina, mam wszystko. Tylko po prostu ten serwer jest w wersji non-premium, ponieważ moi znajomi nie mają oryginalnego Minecrafta. No, a ja nie będę ich zmuszał, żeby kupowali, więc gramy na non-premium. No, ale co wam chcę tu pokazać? Pewnie zapytacie. Ten wielki portal, bardzo wielki portal, yy, zrobiony tylko po to, żeby gasty mogły przelatywać do naszego świata. Ale po co się zapytacie? A czemu nie? A czemu nie? Po prostu, żeby było fajnie. I tutaj, tutaj możemy się bić z gastami w prawdziwym świecie. Czemu nie? Gasty, gasty też chcą wolności. Też chcą żyć w normalnym świecie jak normalni y, ludzie. Albo potwory. Czemu mają być dyskryminowani i żyć tylko w netherze? Pigmeny tak samo mogą sobie tędy wychodzić. Czemu nie? Niech będą wolne. Tutaj jest wielka strzałka, w którym stronę jest nasz domek. Yy, nasze domki. Bo zaraz wam pokażę też domki innych, tylko wrócimy. <laughs> Ups. Ja tu nie było, nie patrz tak na mnie, nie patrz tak na mnie. Ja nic nie zrobiłem, on sam skoczył.
Twelve seconds later.
A! Karma do mnie wróciła. <laughs> Na szczęście się nie wpadliśmy do lawy. Ojej. No tak. Pamiętajcie, karma zawsze wraca. Nie spychajcie pigmenów. Kości, bo sami spadniecie. Morał na dziś.
Dobra. Y, tutaj mamy Jeba. To jest maskotka serwera. Jeb myśli, że jest wolny, ale tak naprawdę nie jest wolny, bo pistony mu przeszkadzają. No, trudno, Jeb, przykro mi, ale... Ale zostaniesz tu na zawsze prawdopodobnie, chyba że wykażesz się sprytem i wyjdziesz stąd. Ale nie wydaje mi się, no przykro mi. Masz kość zabawy. O, myślałem, że ją je. Dobra, nieważne. Idziemy dalej. Tutaj mamy farmę. Tutaj są owce do robienia tych pięknych y, rzeczy. Tutaj mamy małego Charmandera, tutaj mamy Mario, a tutaj mamy nieudanego Charmandera. Y, dla tych, co nie wiedzą, to ktoś sobie kiedyś chciał zrobić tatuaż Charmandera. Takiego. I tatuażysta mocno spierdolił i wyszło coś takiego. No i stwierdziliśmy z, właśnie z moim przyjacielem Redem, który mieszka tam, zaraz tam pójdziemy, że on musi tu stać, po prostu musi. I na nas patrzy, patrzy z takim spojrzeniem na to Mario, jakby się go bał trochę. No. E, tutaj mamy ładnie kurczaki. Tutaj mamy... A przeprowadzimy im rzeź, bo za dużo trochę ich jest. I serwer może trochę przez nie wyrabiać. Dość kurczaków. Dobra, i ostatni. Chodź tu. Wiem, że widziałeś rzeź swoich przyjaciół, ale... Ale... Dobra, oszczędzę cię. Robimy ci małe, małe kurczaczki, żebyś był szczęśliwy. Nie był samotny. Proszę, to są dzieci twoich przyjaciół. Dzieci twoich przyjaciół, które, które zginęli tutaj. Ha, kurwa, żartowałem, giniesz też. Dobra, są sobie kurczaczki. Żyjcie sobie w spokoju. To może nie zginiecie tak jak wasi y, ojcowie i matki. E, tutaj mamy świniaczki. Tutaj mamy lamy. Przyszedł sobie y, podróżnik z tymi lamami. E, I stwierdziliśmy, że te lamy będą tutaj miały lepiej niż z nim. E, tu mamy dwa konie. Bez siodeł, co prawda. Tutaj mamy krówki. E, tutaj mamy jedzonko dla krówek, żeby się ładnie e, półkowały, rozmnażały. Dobra. Samo dla kurczaków i dla świń. Dobra, nie będziemy teraz ich rozmnażać. Tutaj mamy pomost. Pomost do wyprawiania... Wyprawiania... Do wyruszania w przygody. O, przepłynąłem pod mostem. Co wam chcę pokazać? Pokażę wam. To jest taki pomost, którego nigdy, nigdy nie używał. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś na niego wchodził.
Nie jest dokończony i niczemu nie służy. Będzie trzeba coś tu zrobić kiedyś, żeby był, zaczął być używany. Ale tutaj, co tutaj mamy? Wielką plantację y, jagód. Wolimy na to mówić porzeczki. No ale wielka, wielka, naprawdę wielka plantacja, bo one strasznie szybko rosną, ledwo się zetnie takie drzewko, się sadzi i po chwili zaczyna już rosnąć. E, dokładnie, co jest ciekawego, takie małe krzaczki tylko bardzo spowalniają i nie da się w nich skakać. Jakbym tu położył blok, to nie mogę na niego wskoczyć. E, a nie mogę teraz go zniszczyć, bo nie mam kilofa, brawo. Ale te duże krzaczki biją. To dość mocno biją. I jak ktoś jest niegrzeczny i coś zepsuje na serwerze, to go tepamy po prostu w sam środek tego i potem ginie przez te jagody. Tutaj jest kanion, który jest ogrodzony, żeby nikt nie spadł. Tutaj mamy hodowlę bambusów. Nie wiem... O, przepraszam. O. Nie wiem, czy o niej mówiłem, ale no, tutaj mamy kanion. Yy, Co dalej? Tutaj mamy piękną ścieżkę. Tutaj mamy piękną ścieżkę. Yy, taką alejkę takich wielkich, nie wiem, dęby, alejkę dębów. To są drzewa z jakiegoś biomu. Nie wiem, jak one się nazywają dokładnie. Tutaj miał być generator slime'ów, ale tutaj chunk jest nieodpowiedni i się nie respią żadne, żadne slimy się tu nie respią. Tutaj jest taka pułapka, jak miała być na drzewa. Po prostu sobie stoi, bo, bo stoi. Zamknięty zombiak. Idziemy tam. Co tam jest? Tam jest y, generator expa, expiarka można tak powiedzieć. O, dobrze, expiarka będzie dobrym określeniem. Mianowicie potwory spełnią się tutaj, w tych y, kwadratach, w tych czterech polach. Y, potem wchodzą tutaj, do tych takich prostokątów. Tam spływa woda. Y, woda y, ciągnie je do spadnięcia. Spadają sobie z takiej wysokości. Oto y, zostaje im jedno serduszko, czy tam dwa serduszka życia. I się stoi po prostu tutaj i się je bije mieczem. I się expi, tu wypadają z nich itemy, gramy na poziomie hard. Zademonstrowałem, jak to działa. Tutaj jest poczekalnia, wchodzimy sobie tutaj do góry. Następnie jak już tam będziemy, to minimalizujemy sobie grę, czekamy. Wchodzimy na Facebooka, na YouTube'a, oglądamy kanał Sifra. Tam nie ma jeszcze żadnego odcinka, bo to jest pierwszy, ale no, po prostu poczekalnia i stoimy. Stoimy, czekamy, aż Sifr doda film. No i one za chwilę zaczną się tam respić. No i za chwilę wam pokażę, jak to działa.
No dobra. Nie chce mi się za długo czekać, jestem bardzo niecierpliwą osobą, pełną energii i jak słyszymy, już się tam zrespiły szkielety, jakieś zombiaki. No i teraz prąd, one na pewno już weszły, tutaj parę z nich weszło do tej wody, padły na dół. O, ale mroczny dźwięk. Na dół. Tu musi być mała. Tu musi być jakaś woda. O nie, co ja zrobiłem? Trzeba to naprawić, odbudować. Tak robiło? Działa. No. I jak widzimy, dosyć sporo mi tu już spadło, cały czas spadają nowe. Mam siedemnaście i pół pozioma. Podchodzimy, bijemy je. Padną. Pyk, pyk, pyk. Jak widzicie, już mam dziewiętnasty poziom. Dosyć szybko. I tak się właśnie wchodzi, schodzi. O, o, dwa creepery. Na creepery trzeba uważać, bo jak się stanie pod złym kątem, to one nas widzą i chcą wybuchnąć, a nie chcemy tu wybuchać. O! Aha, ledwo to powiedziałem, ale dobra, palił coś. Szybko pół. A mam półpłytkę, dobra. Dobra, never mind. Tyk. Rozwalił. No właśnie. Na, na creepery trzeba uważać. Tutaj mamy skrzynkę na item. Padają. Idziemy dalej. Tutaj, tutaj mamy dom Rida. Rida i Marcela. Marcela, który ma nick K jeden T U U. Nie wiem, czemu ma taki nick, ale no, po prostu ma taki, ale i tak mówimy po imieniu Marcel właśnie. Y, tutaj mają ładny ogródek. Y, może nie będziemy im wchodzić do środka, jak Red wejdzie y, na, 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 na serwer, to nas oprowadzi. Tam mają też spichlerz, papugę. Spichlerz to znaczy magazyn taki, tam mają różne rzeczy. Dobra, wychodzimy stąd. On nas oprowadzi później. Pozwólcie, że sobie zjem ziemniaczka. Tutaj mamy jedną wielką farmę do, dookoła tego stawu. Kiedyś tu były jeszcze marchewki i ziemniaki, ale widzę, że ktoś stwierdził, że pszenica najlepsza. Jest sama pszenica. Tam mamy półwysep. Półwysep zrobiony, z, otoczony trzciną i właśnie kaktusami. Kaktusami to jest wielki półwysep kaktusów i trzciny po prostu. Tutaj mamy sztuczny las. Czemu sztuczny? O, szkielet. Ponieważ... A też mam łuk, patrz. O kurwa, nie trafiłem.
Um. Achievementa, dobra. Yy... Czemu to jest sztuczny las? Ponieważ każde drzewo jest zasadzane co siedem kratek od siebie. Każde drzewo, dosłownie. Sam liczyłem, sam sadziłem sto dwadzieścia osiem drzew. Yy, lecimy dalej. Za tym lasem, w tamtą stronę, jest yy, dom mojej dziewczyny. Dom, który jeszcze nie jest wybudowany, bo jej się internet skończył. Ale niedługo będzie miała nowy, więc będzie grała. Samo, dobra. Siema. Wersy. Dalej mnie tu nie było, nie zwracajcie na mnie uwagi. O, Enderman, Enderman. Yy, idźcie stąd. O, pająk się zrobił neutralny? Nie, tak, chciałbym neutralny. To, fajnie ci się palić? Po co zaczynałeś? Dobra. Yy, tu jest papuga. Ta papuga była przyczyną tego, że moja dziewczyna się wyprowadziła ode mnie i budować tutaj. Zaczęła się budować tutaj, bo ta papuga mnie iście wkurwiała. Wkurwiała mnie tym, że ona naśladuje dźwięki potworów i nie robi tego jakoś y, ładnie, że tak powiem. W sensie co jakiś czas, systematycznie, tylko ona nakurwia cały czas, non stop, non stop napierdala. Cały czas, co wchodziłem do domu, to warczała, y, cały czas na mnie warczała i syczała. Bez przerwy. Wchodzę tylko sobie do domu, chcę coś przepalić w kominku, a ona warczy na mnie. Wrrr, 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 s, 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 wrrr, wrrr. I mnie strasznie denerwowała. No i moja dziewczyna się denerwowała i stwierdziła, że jak mi nie odpowiada ta pap- jak mi nie odpowiada ta papuga, to ona się wprowadza. I się wyprowadziła i zaczęła się budować. Co jest fajnego w tej papudze, co jedyna rzecz, co mi się podoba, to że ona potrafi tańczyć. Bliżej też tak. Teraz zobaczymy. O. I sobie tańczy. I można zrobić z nią imprezkę. Dobra. I w tym superowym, w tym superowej atmosferze tanecznej z papugą żegnamy was. Dobra, jednak nie, bo to jest za, za głośno. Za głośno jest ta muzyka dla mnie. Dobra, ale razem z papugą żegnamy się. To był szybki, szybki, mam nadzieję, że będzie szybki odcinek, który odprowadzam was po moim serwerze. I mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach już będzie chociaż Reed albo ktoś inny i będziemy robić jakieś dziwne rzeczy. Mamy w planach na przykład zrobić tor wyścigowy dla świń z przeszkodami. Będzie ciekawie na pewno.
Zapraszam, zachęcam do zostawienia łapki w górę, papuga też o to prosi, prawda papugo? Prawda. No, no to zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku na tym serwerze albo jakimś innym, bo nie zamierzam tu prowadzić stricte gamingowego stylu życia, tylko nagrywania, co mi się będzie podobało, więc y, każdy powinien znaleźć coś dla siebie. No, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!